Cześć, dzisiaj z tej strony Basek HG i no, informacja to jest, chciałbym powiedzieć, że no, aj, co ja tu miałem powiedzieć? A, już wiem, że będzie ten Assassin i że już Minecrafta niestety nie będzie. Możecie zasubskrybować ten kanał i zalajkować ten filmik i też skomentować. I to samo też dla hupel200. No to cześć.